Cześć kochani, dzień dobry po długiej nieobecności, bo nie było mnie koło 3 miesięcy, może nawet ciutka więcej. Słuchajcie, i jestem trochę w takim delikatnym obowiązku. Mam herbatkę jesienną sobie przygotowałam, słuchajcie. To będzie filmik bez cięć, bo od razu mówię, że nie mam czasu na montaż i dlatego chyba między innymi, słuchajcie, chciałam do Was przyjść i troszeczkę Wam pogadać, co u mnie, co się zmieniło, a zmieniło się wiele, słuchajcie, bardzo dużo. I nie mam czasu, przyznam szczerze, nawet teraz jak nagrywam w poziomie, bo przeniosłam się też na Instagrama, działam głównie na Instagramie i tam, słuchajcie, no głównie no to na Instagramie pion rządzi, a w poziomie już się, słuchajcie, odzwyczaiłam nagrywać. I słuchajcie, dużo, dużo u mnie zmian. Działam, słuchajcie, we dwóch biznesach online i nie mam czasu, słuchajcie, już nagrywać, montować i chciałam Wam trochę poopowiadać, słuchajcie, bo generalnie wiem, że lubiliście na przykład bardzo live na żywo i ja, słuchajcie, też bardzo lubiłam. Wiecie dlaczego? Bo nie trzeba było siedzieć przy tym i montować, tylko na żywo wrzucam tak jak jest, nie? Zająknę się, to się zająknę i tyle po temacie. I też, słuchajcie, live na żywo miały bardzo fajne wyświetlenia i teraz tak nie ukrywam, że trochę rozmyślam, czy może nie wrócić i nagrywać chociaż jeden raz w tygodniu live na żywo dla Was, bo bardzo fajny był odbiór tych live'ów i duża obecność, i wyświetlenia. No fajnie, fajnie, bardzo mi się też z Wami <laughs> rozmawiało i powiem Wam, że troszeczkę tymi vlogami się zdemotywowałam. Na profilu mamy prawie 700 nie wyświetleń, tylko subskrybentów. I słuchajcie, i co? Ja wiem, że to wszystko jest czas i proces i tak dalej, ale słuchajcie, gdzieś tam te vlogi miały najgorszy w statystykach odbiór, jak podglądałam, bo kształtowały się między 100 parę, a tam 500 max wyświetleń, więc jak to na taki randomowy, słuchajcie, vlog, no jest no mało, słuchajcie, nie? I tak na dobrą sprawę, no trochę mi też szkoda zaprzepaścić tego całego okresu, bo nagrywam tak systematycznie, systematycznie od czerwca się wzięłam do roboty. <laughs> I trochę mi szkoda, słuchajcie, bo jeszcze chwila i wybiłby tysiączek, więc to też jest super, super efekt, wynik, mam takie spostrzeżenia. I dajcie mi znać, słuchajcie, co Wy o tym myślicie. Ciekawe, czy w ogóle dużo osób obejrzy ten <laughs> wielki powrót mój, ten filmik. I tak na dobrą sprawę, no nie wiem, słuchajcie, jak to rozegrać.
Bo ja wiem, że to wszystko jest proces i tak dalej i no trzeba być na tym YouTubie, ale tutaj bardzo ciężko się jest gdzieś tam wybić i tak na dobrą sprawę no dużo prościej mi się nagrywa i prowadzi ten content na Instagramie. Jeżeli mnie nie obserwujecie, to zapraszam Was serdecznie tam, ale słuchajcie, no to co robię danego dnia idzie od razu w poziomie nagrywane i w pionie, przepraszam, w pionie nagrywane i po prostu jest pstryk, jedno pstryknięcie jest, nie? Nie trzeba po prostu się głowić, co tu nagrać, co pokazać, co wyciąć, jak to zmontować i po prostu no montaż, dobrze wiecie, jeżeli jesteście gdzieś tam działającymi osobami, bądź też po prostu orientujecie się w temacie, że montaż no wymaga po prostu czasu, co nie? Dużo, dużo zabiera tego czasu. Więc no ja nie mam tego czasu, bo właśnie się poświęciłam biznesom dwom online i też jestem mamą, tak? Więc no to wszystko jest, nie ukrywam, że ciężkie do zorganizowania i do zgrania w czasie, ale właśnie chciałam z Wami się po prostu podzielić, gdzie jestem, co u mnie słychać, bo no zapewne ktoś tam na pewno jest ciekaw i czeka i no mieliśmy bardzo fajną relację. Gdzieś tam też pojedyncze osoby widzę, że przyszły na mój Instagram, więc fajnie, bardzo się cieszę, zapraszam też również i Was, ci, którzy nie przyszli, zapraszam Was serdecznie. I nie wiem, słuchajcie, mam nadzieję, że mi pomożecie i trochę podpowiecie mi, jak to rozegrać i czy byście chcieli na przykład raz w tygodniu live'a i to by było fajnie, a tak na dobrą sprawę i tak bym musiała vlogi wypuścić 3 w roku, nie? Bo takie są po prostu tam założenia tego YouTube'a, żeby tutaj istnieć na tym <laughs> YouTubie. Więc no jest do zrobienia 3 te długie filmy bym w całym roku wypuściła spokojnie. Więc dajcie mi znać, czy w ogóle czekacie, czy tęskniliście, <laughs> czy też nie. No, żartuję. I słuchajcie, i co? I tak, słuchajcie, właśnie wyłączyłam w airfryerze, to jest nasze nowe odkrycie airfryer, słuchajcie, taka mała anegdotka. Zrobicie w nim wszystko, i mięsko, i frytki, i ziemniaczki pieczone, i kalafiora pieczonego, i pizzę, i ciastka różne, i ciasta, wypieki, i wszystko, wszystko, po prostu cud miód. Nie trzeba go w ogóle pilnować, nastawiać temperaturę, czas, szybko się nagrzewa, no mega, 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 mega. I właśnie nastawiłam kalafiora i na 12 minut, <laughs> więc to jest mój, słuchajcie, wylicznik, ile mogę tutaj gadać i poświęcić czasu. I słuchajcie, no nie ukrywam, że bardzo mi to brakuje tego kontaktu z Wami i nagrywania, bo ja bardzo to lubię, możecie zaobserwować na Instagramie, jestem bardzo aktywna i ja lubię po prostu nagrywać content, tworzyć różne rolki, filmiki. Ja naprawdę to bardzo, bardzo lubię i brakuje mi tego kontaktu z Wami.
Ale słuchajcie, nie wiem sama, jak to rozegrać tak, żeby było dobrze i fajnie i żeby po prostu też wyrobić się z tym wszystkim czasowo. <laughs> Popijam właśnie mój aloes i no jestem bardzo ciekawa, jak odbierzecie ten filmik, bo zdaję sobie sprawę, że po prostu zniknęłam tak nagle, bo pracowałam wtedy nad nowością i po prostu musiałam się tej po prostu branży poświęcić w 90% <laughs> uwagi. Wiecie, jak to jest z nową rzeczą, nie? Trzeba się po prostu wdrożyć, nauczyć, przeszkolić i tak dalej. No więc zniknęłam dość nagle i powiem Wam, że no fajnie było tak też zniknąć, bo też dużo mi to dało do myślenia i uzmysłowiłam sobie też pewne rzeczy i jestem ciekawa też Waszego odbioru i co mi napiszecie i czy napiszecie. <laughs> Także zdrówko, słuchajcie, zdrówko za mnie i za Was i co? I będę chyba kończyć, bo tak na dobrą sprawę nie chcę też przedłużać i w kółko mówić tego samego, a co chciałam już Wam powiedziałam, tak myślę, więc główny powód, myślę, że mojego zniknięcia to to, że otworzyłam się na nowe możliwości, a drugi powód, że po prostu no, ciężko na tym YouTubie gdzieś tam się wybić i tak na dobrą sprawę powiem Wam tak, że nie zostałam zniechęcona absolutnie, żeby tutaj dziwnie nie zabrzmiało, czy hejtem, czy coś, czy tam czymkolwiek negatywnym, że nie. Ja nie miałam hejtu, więc tym bardziej jestem wdzięczna i bardzo się cieszę, ale też zdaję sobie sprawę, że im większe konto, tym więcej ludzi, większej społeczności i po prostu, no więcej po prostu ludzi, więcej negatywnych gdzieś tam było pewnie opinii. Ale powiem Wam, że ja gdybym nawet gdzieś tam miała hejt, ja się nie przejmuję, słuchajcie, opiniami innych ludzi, bo prawda jest taka, że ludzie zawsze będą gadać, zawsze, cokolwiek byś nie zrobiła, nie zrobił, zawsze będą gadać. Ale tak na dobrą sprawę na opinię osób trzecich troszeczkę trzeba to brać z przymrużeniem oka, bo prawda jest taka, słuchajcie, że jeżeli ktoś Wam coś pisze negatywnego, to zawsze, ale to zawsze, to nie jest o Was, tylko o tej właśnie osobie, co pisze te durne teksty, więc nie przejmujcie się, słuchajcie, hejtem. Jeżeli lubicie coś robić, to po prostu róbcie, bez względu na to, co kto powie i co sobie o Was pomyśli, ale prawda jest taka, słuchajcie, że nikt z Was nie wychowa Waszych dzieci, nie opłaci Waszych rachunków, nie zrealizuje Waszych marzeń, nie zrobi zakupów i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko tak z przymrużeniem oka i żeby nie było po prostu, ja nie patrzę też na opinie osób innych, tylko bardziej po prostu co mi odpowiada i co mi tutaj wewnętrznie służy, więc Mówię, a przyjdę, nagram taki luźny, bez cięć filmik, żeby po prostu Wam się też pokazać i zakomunikować, że wszystko jest u mnie ok, żebyście się też nie martwili, ale po prostu jestem w pewnej takiej rozterce i nie wiem, czy dalej ciągnąć tego po prostu YouTube'a i mówię Wam, jak jest po prostu wiecie, z czystego serducha i to mega tak autentycznie i naturalnie, bo wiecie, słuchajcie, jak jest. Dzisiaj jesteśmy, <laughs> jutro nas nie ma, nie? No więc tym, słuchajcie, optymizmem zakończmy ten temat i dajcie mi proszę znać w komentarzach, co myślicie, słuchajcie, <laughs> czy będę nadal na tym YouTubie, czy chcecie w ogóle. No i co? Miejmy nadzieję, że może. Do zobaczenia. Buziaki.